Cześć, witamy w Liceum Sztuk Plastycznych.
Zapraszamy do zwiedzania naszych pracowni.
Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Kubik i znajdujemy się w pracowni grafiki warsztatowej. Tutaj uczniowie mają możliwość nauczyć się, co to jest właściwie grafika, jaka to jest dziedzina sztuki, em, historii i oczywiście technik druku. W zasadzie już od pierwszych zajęć e, uczą się różnicy między drukiem płaskim, drukiem wklęsłym a drukiem wypukłym. Co prawda w naszej pracowni znajduje się prasa do wklęsłodruku, natomiast nie przeszkadza to w żaden sposób. Uczniowie uczą się także, jak e, wykonać odbitki manualnie przy na przykład technice linorytu czy też e, monotypii. Monotypia to jest e, technika, którą już wykonaliśmy w tym roku szkolnym. Jest to bardzo ciekawa technika grafiki warsztatowej z tego względu, jest to, z tego względu, że jest to druk płaski, no ale otrzymujemy tylko jedną odbitkę. Wykonujemy ją w ten sposób, że na płytce szklanej lub metalowej nakładamy farbę drukarską, po czym nakładamy papier, no i rysujemy na odwrocie i to, co nam się nadrukuje, to jest właśnie nasza odbitka. Pomijając nasze tutaj warsztatowe działania twórcze, uczniowie się także tutaj uczą w tej pracowni projektowania graficznego, interfejsu programów graficznych, programów do obróbki obrazu cyfrowego z pakietu Adobe. I zależy nam na tym przede wszystkim, żeby nasi uczniowie mieli na tyle pewności twórczej, żeby mogli podjąć pracę na stanowisku junior designera lub podjąć dalsze działania na poziomie akademickim. Jeśli chodzi o tematy, mamy bardzo zróżnicowane, bo od geometrycznych i organicznych form po proste inspiracje naturą. Natomiast uczeń już klasy trzeciej jest na tyle dojrzały, że w zasadzie sobie wybiera temat swoich prac twórczych, jak i również może inspirować się tematem podanym przez osobę prowadzącą, przez nauczyciela. Jeśli chodzi o sam, samą pozycję, same stanowisko projektanta graficznego, chciałabym podkreślić, że nie łączy się ona tylko z tym, że projektant tworzy logo lub identyfikację wizualną do firmy, tworzą także piękne ilustracje i umiejętnie łączą je z tekstem. Także jeśli młodzież czuje się, że mogłaby podjąć te wyzwania projektowe i stać się drugim Patrykiem Hardziejem lub Olą Niepsuj, to zapraszamy serdecznie do nas na projektowanie graficzne.
Hej, jestem Jagoda i chodzę do klasy trzeciej L S P. Dla kogo jest ta szkoła? Ta szkoła jest dla ludzi angażujących się i dla ludzi z pasją. Tak, tu trzeba pasji, tu trzeba naprawdę czuć to, co się robi. Mm, bo ta szkoła to coś więcej niż tylko rysowanie sobie. Rezo-, realizujemy tutaj różne projekty i uczymy się wielu rzeczy, takich jak projektowanie w programach graficznych, rzeźba i przez rok również podstawy fotografii i filmu. Mm, I one wszystkie wymagają zaangażowania. To naprawdę cudowne czuć, jak wypełniacie pasję.
Hej, jestem Milena i chodzę do klasy pierwszej L S P. E, Festiwal Perspektyw pomógł mi w decyzji, e, w wybraniu szkoły i w sumie wyboru ani trochę nie żałuję. Wspaniali ludzie, wspania-, e, moi jakby współwięźniowie szkolni, wspaniali nauczyciele, wspaniały warsztat i strasznie się bałem, że będzie ciężko, ale okazało się, że jest dobrze, wsz-, wszystko idzie wspaniale, mimo że trzeba się przyłożyć, to, to naprawdę warto i liczę, że was tu gdzieś zobaczę.
Nazywam się Daria Zagola, jestem uczennicą trzeciej klasy Liceum Sztuk Plastycznych na profilu fotografia artystyczna. W pracowni mamy tak naprawdę trzy pomieszczenia. Studio fotograficzne, w którym uczymy się fotografii cyfrowej, na przykład fotografii produktowej, ciemnie, w której uczymy się fotografii klasycznej, wywołujemy negatywy czy robimy powiększenia. Jest też pomieszczenie z komputerami, w którym obrabiamy zdjęcia i uczymy się postprodukcji. Szkołę kończymy z możliwością napisania matury, jak i otrzymujemy dyplom zawodowy, przez co mamy możliwość y, dalszej edukacji lub zaczęcia pracy w zawodzie.
Nazywam się Julia Woźnikiewicz, jestem uczennicą klasy trzeciej Liceum Sztuk Plastycznych na profilu fotografia artystyczna. Nasi, nasi uczniowie w naszej pracowni mogą nauczyć się, jak odpowiednio dobrać kompozycję oraz jak prawidłowo przygotować plan zdjęciowy.
Po skończeniu szkoły możemy założyć własną działalność fotograficzną lub pracować w różnego rodzaju redakcjach.
Serdecznie zapraszamy do naszej szkoły.
Cześć, jestem Tatiana, jestem w drugiej klasie Liceum Sztuk Plastycznych i przez ten rok teraz, a nawet dwa, zauważyłam, że bardziej w szkołach średnich należy się skupić na przedmiotach na maturę oraz zawodowych, niezależnie od kierunku, na jakim jesteśmy.
Dzień dobry, Małgorzata Sokołowska, koordynator projektu Otwarty Ogród, zielona oaza spotkań, nauki, relaksu i sztuki. Witam serdecznie w ogrodzie Z S O numer jeden. Dzisiaj mamy przyjemność korzystać z pięknej i słonecznej pogody, a jednocześnie gościć uczniów z zaprzyjaźnionej partnerskiej szkoły w Opawie. Realizujemy dzisiaj warsztaty artystyczne, w których biorą uczniowie, udział uczniowie z liceum plastycznego, z klas trzecich i czwartych. Jest to warsztat z malarstwa akrylowego, akwarelowego, rzeźby i fotografii. Korzystamy z tej pięknej zielonej przestrzeni, która została zrewita-, zrewitalizowana w trakcie naszych wakacji letnich właśnie w tym projekcie Otwarty Ogród. Całość przedsięwzięcia zostanie zakończona w tym roku szkolnym dwa tysiące dwudziestego drugiego, a została sfinansowana ze środków pozyskanych z Euroregionu.
Cześć, jestem Julka i uczę się teraz w drugiej klasie właśnie tutaj naszego raciborskiego plastyka, który wchodzi w kła-, w skład Z S O numer jeden w Raciborzu. Aktualnie odbywa się tutaj właśnie projekt Otwarty Ogród razem z Czechami i dostaliśmy takie niesamowite zadanie, aby namalować jakieś tam listki techniką właśnie malarstwa akrylowego. Tam się akurat odbywa, mm, z tego co wiem, akwarele, a my właśnie tutaj, mm, pracujemy farbami akrylowymi. I co musimy zrobić? Musimy sobie malować jakieś tam liście, które znajdziemy w dowolnej technice. Tak, niektórzy się podjęli tutaj takiego realizmu, a ja w sumie sobie ciapkam pędzelkiem i nie ma w tym nic złego. Róbmy sobie co chcemy. Jest bardzo przyjemnie, Czesi to są naprawdę wspaniali, otwarci ludzie i no, polecam wszystkim takie spotkania, pomalowanie sobie w ogrodzie, tutaj plenerek, póki jeszcze jest dobra pogoda, bo za chwilę ma być zimno, brr i w ogóle masakra, więc korzystajmy, cieszmy się i żyjmy sobie jako uczniowie, ludzie, obywatele.
Mimo iż jesteśmy tutaj podzieleni na dwa kierunki, grafikę i fotografię, naszym wspólnym przedmiotem jest rzeźba. Dziś zajmujemy się ceramiką.
Mamy nadzieję, że Wam się u nas podobało.
Zapraszamy do nas w nowym roku szkolnym.